Światu informacje o Holokauście. Wtedy zignorowany, później stał się autorytetem moralnym. Na Zamku Królewskim w Warszawie uczczono jego pamięć. Piotr Piętka.
Gdy poznał okrucieństwo Holokaustu, przedostał się na zachód i próbował obudzić świat, by ratował Żydów. Wtedy ten apel zignorował m.in. amerykański prezydent.
Karski po niepowodzeniu, jakiego doznał, usiłując aliantów poinformować o Holokauście, Karski po prostu jakby nie spasował.
Jego walka została doceniona po wojnie, a najbardziej wdzięczni są mu Żydzi, o których zagładzie próbował mówić.
On był człowiek świata. On był człowiek, <laughs> jak można by powiedzieć, po angielsku się mówi się bigger than life.
Po wojnie Jan Karski nie wrócił do Polski. Został profesorem na prestiżowej amerykańskiej uczelni i wychował pokolenia dyplomatów, ale cieszył się sukcesami wolnej już w latach 90. ojczyzny.
Polska od wielu, wielu pokoleń nie była tak bezpieczna jak dzisiaj.
Były premier i minister spraw zagranicznych wspomina Karskiego jako autorytet, udzielający często gorzkich rad.
To było niezwykłe wprost przywiązanie do prawdy, mówienie tej prawdy bez względu na to, czy była wygodna, czy była dobrze przyjmowana, czy też nie.
Wspierał także ludzi, którzy tak jak on walczą z zagrożeniami we współczesnym świecie.
Do ostatnich swoich dni, do śmierci, prosił o czujność, o przeciwdziałanie takim zjawiskom jak nietolerancja, dyskryminacja.
Bo Jan Karski, tak jak w czasie II wojny, reagował przede wszystkim na zło. Piotr Piętka, Panorama.